No cześć, witajcie. Ja dzisiaj witam się z wami z Kujaw. No tak, dlatego że znajduję się w miejscowości Kujawy i właśnie stąd rozpocznę moją kolejną rajzę. Jak widzicie, są dwa rowery obok siebie. Jeden jest mój, a drugi kolegi Adama, którego z pewnością zobaczycie na trasie. I razem jedziemy dzisiaj na wycieczkę po zamkach województwa opolskiego.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
I tak jak powiedziałem, to jest Adam i razem dzisiaj wybraliśmy się na rajzę. Pogoda, jak widzicie, dopisuje, co mnie bardzo cieszy. Jesteśmy na 5. kilometrze w miejscowości Zawada.
Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Moi drodzy, rynek w Głogówku prezentuje się naprawdę fajnie, ale my najpierw udajemy się pod zamek, bo też, tak jak już wcześniej wspomniałem, zamki są celem dzisiejszej rajzy, a my już jesteśmy w parku zamkowym. Objedziemy sobie zamek dookoła. No ten zamek, powiem wam, że to takie bardziej ruiny zamku. No tutaj jestem pierwszy raz.
Nawet nie myślałem, że tutaj kiedykolwiek będę kręcił, ale tak się złożyło, że tutaj trafiłem. Chciałbym wam pokazać tenże zamek w całej okazałości, no ale chyba nie będzie niestety takiej możliwości. A jak będzie, to się bardzo z tego powodu ucieszę. Trochę ciekawostek. Zamek ten pochodzi z czasów średniowiecza, a warownię tą wzniósł książę Władysław Opolski, który notabene nadał prawa miejskie miastu Głogówek. Do zamku niestety nie można wejść, nie wiem dlaczego, ale jeśli ktoś jest z Głogówka, no to proszę, żeby dał znać w komentarzu. A my już opuściliśmy zespół pałacowy w Głogówku i udajemy się w kierunku miejscowości Dobra. Do celu myślę jakieś 12 km. A tak swoją drogą, to szkoda, że nie można było wejść do środka, bo jak sprawdzałem na Wikipedii, to ten zamek naprawdę prezentuje się okazale. No ale cóż, brama była zamknięta. Inna sprawa, że strasznie nagli nas czas, więc no nie zawsze można sobie pozwolić na zwiedzanie jakichś obiektów. I dlatego te obiekty, które dzisiaj zobaczymy, to pokażę wam z zewnątrz. No i postaram się opowiedzieć też trochę historii na ich temat. Moi drodzy, a na wprost mnie znajduje się zespół pałacowy w miejscowości Dobra. Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że niestety brama jest zamknięta i nie można dostać się tam bliżej. No dobra, to czas wyjeżdżać z miejscowości Dobra.
A my udajemy się w tej chwili na miejscowość Krapkowice. Zostało nam jakieś 6 km. 26 km za nami. A my za chwileczkę powinniśmy dojechać na rynek w Krapkowicach. Oho. A oto on w całej swojej okazałości. Dzisiaj była taka nieprzyjemna kostka na drodze. A tutaj piękny asfalt. Tak sobie okrążymy i zatrzymamy się na krótką chwileczkę przy fontannie. Moi drodzy, a tak prezentuje się zamek w Krapkowicach. Zamek ten szacuje się, że powstał w 1294 roku. I co ciekawe, inicjatorami budowy tego zamku był zakon templariuszy. Tak, moi drodzy, plus minus prezentuje się dziedziniec wewnętrzny tego zamku. No niestety brama jest zamknięta, także do środka nie wejdziemy. Z tej strony mamy, moi drodzy, to mi wygląda na przystań jachtową. Tu mamy jeden z dopływów Odry. Po mojej lewej stronie znajdują się bulwary nadodrzańskie. No miejsce dobre na odpoczynek.
Moi drodzy, a tutaj macie zamek w Rogowie Opolskim. Jest to XVI-wieczny zamek wybudowany w stylu renesansowym, a pierwszymi właścicielami tego zamku był ród Rogojskich. I myślę, że to właśnie na ich cześć powstała nazwa tejże miejscowości Rogów Opolski. A tutaj macie, moi drodzy, inny pogląd właśnie na zamek w Rogowie Opolskim. Opuściliśmy już zamek w Rogowie Opolskim. No to już był czwarty zamek na naszej trasie. I jak dotąd, no, nie wiem, czy nie najpiękniejszy. Być może z wyglądu lepszy jest zamek w Dobrej, ale tam no niestety nie udało nam się podejść, co oznacza, że no niestety nie mogę jednoznacznie ocenić wyglądu tego obiektu. Jakby nie było, to wiecie, że ta trasa nie jest trasą bezproblemową. Doszedł teraz kolejny problem, a mianowicie ciężkość kolana. Może nie odczuwam jakiegoś strasznego bólu, ale wiem, że te kolano jest już w pewnym sensie przeciążone. Dlatego muszę obniżyć, że tak powiem, trasę. Znaczy prędkość trasy. Bo na ilość kilometrów to nie wpłynie. Dlatego, że przez najbliższy czas, przez jakieś około 2-3 tygodnie, rowera używał nie będę ze względu na to, że ma nie być pogody. No ale jakby nie było, nie wolno przeciążyć kolan, bo mogą być z tego straszne problemy. No a kolejnym problemem jest jazda pod wiatr.
Dobra wiadomość jest natomiast taka, że z tego co widzę, to dojeżdżamy do Pruszkowa, który jest naszym przedostatnim celem na tej wycieczce. Później już zostanie jakieś 20 km do mety. Ale myślę, że na spokojnie. W Pruszkowie tylko trzeba sobie zrobić dłuższą przerwę. A ja już jestem na dziedzińcu zamku w Pruszkowie. Zamek ten został założony w XVI wieku przez Georga von Pruszkau. I myślę, że też nie bez powodu. Miejscowość ta nazywa się Pruszków, ale przez ukreskowane. Zamek ten został wybudowany w stylu renesansowym. Moi drodzy, zamek w Pruszkowie to jest pierwszy z zamków, który tak naprawdę odwiedziliśmy od wewnątrz, ponieważ udało nam się wejść na dziedziniec. I powiem wam, że jak dotąd jest to jeden z najpiękniejszych zamków, jakie widzieliśmy na tej trasie. Wyjechaliśmy już z Pruszkowa i ponownie będziemy przekraczać, moi drodzy, A4. Moi drodzy, wisienka na torcie. Moi kochani, zamek w Mosznej po mojej prawej stronie. I to jest nasz ostatni punkt dzisiejszej wycieczki. A za parę chwil pokażę wam niesamowitą atrakcję tego miejsca.
No muszę wam powiedzieć, że jeśli chodzi o tą atrakcję z fontanną, to było naprawdę coś wspaniałego. I powiem wam, że nie wiedzielibyśmy o tym, gdyby nie spotkał nas pewien mężczyzna, z którym się zagadaliśmy, wymieniliśmy parę słów i przez to dowiedzieliśmy się, że o godzinie 20 puszczana jest tam właśnie taka aria fontanny. Ale nie wiem, czy tylko o 20, czy o każdej pełnej godzinie. Jak wiecie, możecie dać znać w komentarzu. A my już teraz udajemy się na parking do Kujaw. Moi drodzy, jestem już na miejscu, na mecie w Kujawach. Wycieczka bardzo się udała. Jeśli chodzi o klasyfikację zamków, no to na pierwszym miejscu, no bezapelacyjnie zamek w Mosznej, na drugim miejscu zamek w Pruszkowie, a resztę przyporządkujcie sobie sami. Ja już się z wami żegnam. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A następna rajza rowerowa na pewno już w maju.